Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj potestujemy sobie kartę, którą dostałem od Szymona. Jeszcze raz dzięki, Szymon. Jest to S3 Savage 4, 32 MB. Tak ona wygląda. I będę testował na Pentium 3 500, 512 KB L2 cache i pamięci mamy 256 MB. Dysk talerzowy Samsunga 4,3 GB. Zasilacz 250 W. Dobra. Sprawdźmy, jak ta karta będzie radzić sobie w OpenGL i Direct. Najpierw Quake'a dwójeczkę. Coś z płytki doczytuję. Ok. Sprawdźmy. Jest 640 na 480. I wszystkie testy dzisiaj będę w tej rozdzielczości wykonywał. Ok. A więc tak, wpisujemy. Ok, lecimy z tym. A więc jak widać, jest szybko. I mamy 82,8 FPS w Quake'u dwójeczce. Dobra, sprawdźmy teraz Quake'a trójkę. Ok. A więc mamy ustawienia normalne 640 na 480. Ok, lecimy. Jakby była karta CF, wiadomo, szybciej by się ładowały gry. No, dysk jednak 4,3 GB jest wolny. Ale też śmiga spoko Quake trójeczka.
Dobra, mamy wynik. A więc jest 55,8 FPS-a. Teraz sprawdźmy sobie Final Reality pod Direct 3D. AGP wykrywa, MMX też, a więc jest ok. Dobra, lecimy. A więc jak na razie jest płynnie. Mocno nie przycina, przeważnie przy tym obrocie tnie gierkę, ale tu jest widać jako tako ok.
Dobra, mamy wynik. A więc 4,33. Ok. Sprawdźmy jeszcze Final, ten 3D Mark Max 9.9. Pentium trójeczka jest wykrywana. Tutaj zmieńmy na 640 na 480. Procesor mamy 500 MHz, Pentium 3, MMX i SSE. Cache'u L1 32 KB, cache'u L2 512 KB. No i karta graficzna 32 MB plus 16 z pamięci SDRAM. Ok, lecimy. A więc spoko, klatki około od 40 do 60. Komputerek z roku 99. Ten S3 Savage 4 32 MB też jest z 99 roku. I jak widać na teście z 99 roku daje radę.
Dobra, mamy wynik, a więc mamy 4875 3D Marksów, a wynik procesora to jest 7743 punkty. Ok. A więc jak na komputerek z roku 99 roku radzi sobie bardzo dobrze i podejrzewam, że każda gra powinna chodzić bez problemu z tamtych lat. A więc jeszcze raz dzięki, Szymon, za kartę. To było na tyle. Na razie, cześć.